Szanowanko, znajdujemy się w Skodzie Octavii dwójce i zobaczcie sami, jak wygląda kierownica obszyta skórą. No, nie najlepiej, nie najlepiej. Prawda, auto ma 300 tam 80 parę chyba, czy 90 parę przebiegu tysięcy kilometrów, ale może to wyglądać znacznie lepiej. Zwłaszcza że jak się jeździ, nie wiem dokładnie, w którym to tam miejscu było, ale no teraz akurat nie ma, ale jak się jeździło, to było tak, że normalnie aż na ręce były czarne te pyłki, syfy z tej wytartej farby od skóry. W związku z tym dzisiaj należy to wszystko naprawić, ażeby przypominało stan fabryczny. Jak się do tego zabrać i co będzie potrzebne, już pokazuję. Oto materiały, które będą nam potrzebne do wykonania tejże czynności. A mianowicie będą to taka taśma malarska, ażeby zamaskować kierownicę, te miejsca, które nie będą malowane, czyli wszystkie styki z tą skórzaną częścią, wychodzące ramiona i tak dalej. Dalej mamy taki papier do pakowania, który osłoni ten cały korpus kierownicy, zegary, kawałek tam deski rozdzielczej, to wszystko się wyklei, żeby tam gdzieś nie kapło, gdzie nie powinno. Mamy też zestaw rozmaitej gradacji papierów ściernych. Zaraz tak trochę empirycznie dojdę, jaki jest właściwy. Podejrzewam, że te drobniejsze gradacje, wiadomo, że tam skóry nie będziemy P40 szarpać. Tylko pewnie coś w granicach od 400 w górę, ale zobaczymy, zobaczymy. Na koniec będziemy mieli zmywacz do silikonu, ażeby całość już ładnie odtłuścić i zmyć wszelkie pyłki i syfy. Na końcu już po szlifowaniu. Mamy tutaj takie farbki do skóry w kolorze czarnym. Mamy jeszcze kubeczek. Jest ciut brudny, ale ja go wyczyszczę ładnie. Do klaru w kierownicy to nada się taki. Takie już super, stuprocentowo sterylne zostawię sobie na lakierowanie nadwozia. I mamy jeszcze pędzelek do nakładania klaru oraz mamy takie gąbeczki ze zmywaka kuchennego zwykłego, ucięty taki mały fragmencik, żeby nakładać sobie farbę czarną na to. I tutaj mamy utwardzacz i I klar, ażeby utrwalić tenże efekt. Polecam właśnie <clears throat> klary samochodowe, a nie takie klary do skóry, jak są sprzedawane, gdyż jak kiedyś zrobiłem tym klarem do skóry, no to tam przez jakiś czas było dobrze, ale później on się zaczął roztapiać w upały i oczywiście brudzić łapy. Wszystko się kleiło, więc trzeba było jeszcze raz dokonać renowacji. Jak już później zalałem klarem do nadwozia, no to się to trzymało wiecznie. Także tego typu narzędzia, żadna tam skomplikowana technologia, utensylia, które każdy ma albo powinien mieć w swoim przydomowym warsztaciku. Po taniości zrobimy efekt wow i kierownica będzie jak z fabryki. Dobra, to bierzemy się za wyklejanie kierownicy oraz jej okolic. Kierownicę mamy już wyklejoną na ramionach. I tutaj dwie uwagi techniczne. Jedna to taka, żeby mieć w miarę dobrą, czyli świeżą albo jakąś taką mocną taśmę malarską, gdyż jak już są takie zwietrzałe, no to one mają tendencję, że tu przykleicie, a za parę minut będzie pyk i się odklei. I wtedy jak tu będziecie mieli świeżo na przykład pomalowane, jak się odklei, no to wiadomo, że będzie masakra, więc taśma musi być w miarę dobra. O, tu już widać, tam się na końcówce na przykład odkleja. Ale to jest jeszcze luz, bo tu jeszcze będzie opakowane. A druga uwaga techniczna jest taka, że wycinajcie z małych kawałków, gdyż to jest skomplikowany kształt. Tutaj idzie tak, tu już jest załamanie, załamanie i tak dalej, tam jeszcze jest kilka innych załamań. W związku z tym to musi być tak robione, że z jednego to tak będzie średnio, bo nawet jak jeden tak sobie dogniecie na krawędziach, to tutaj będzie bardzo pomarszczone i będzie miało tendencję do odklejania się, więc takie kilkucentymetrowe na maksa paseczki do krawędzi i doklejamy jakimś tam nowym paseczkiem i nowym paseczkiem i tak dalej na całym obwodzie. Tak jest to wszędzie porobione, żeby jak najbliżej być tej granicy i te wszystkie załamania elegancko okryć. Wiadomo, jak tutaj gdzieś tam się tam na milimetr, czy nawet ze dwa wyjedzie farbą, to później to z plastiku można delikatnie zdrapać, więc staram się tak zawsze robić, żeby ewentualnie jeszcze szczelina była na tym plastiku, a nie na samej lakierowanej powierzchni. Bo jak wjedzie się na lakierowaną powierzchnię, no to będzie taki fragmencik niedolakierowany i to już będzie lipa, a jak na plastiku, no to tak zawsze weźmiecie tam taki nóż do tapet i tak delikatnie sobie zetrzecie te resztki farby, powinny odpaść, ale im dokładniejsze wyklejenie, tym lepszy efekt końcowy. Tak się mniej więcej prezentuje efekt końcowy wyklejania. Jeżeli macie jakieś bardzo duże ubytki na kierownicy, które będą wymagały bardzo dużego szlifowania, ewentualnie jakiejś szpachli do skóry i tak dalej, no to bym zalecał najpierw wyszlifować w ogóle kierownicę, ewentualnie powiedzmy Z tymi ramionami wykleić, żeby tutaj plastików nie porysować przy szlifowaniu, wyszlifować i wtedy dopiero oklejać. Ale u mnie jest to na tyle małe, że tak pod dotykiem palca jest tylko lekkie chropowatości, więc pozwoliłem sobie najpierw to wykleić, a później zeszlifować, bo nawet jak tego pyłku trochę będzie, to tam się lekko odmucha kompresorem i nie powinno być wielkiej tragedii. Także tak to się prezentuje. Wszystko tu jest dokładnie powyklejane, pod spodem też, gdyby tam gdzieś miało coś kapnąć, manetki tutaj też są osobno pozaklejane. Tutaj się nie chciała na desce rozdzielczej trzymać taśma, więc obciążyłem przewodem, auksem. No i tak to się mniej więcej prezentuje, także powinno być git. Przystępuję do szlifowania. Zaczęliśmy sobie szlif od gradacji P600. Tak to się mniej więcej prezentuje. Sporo się syfu, jak widać, zbiera na papierku. Także kilka takich podartych kawałków zejdzie 600, a później lecimy na 800. No i mamy zakończony szlif 600. Tak to mniej więcej wygląda. I jedziemy teraz 800. I tak się prezentuje kierownica po końcowym szlifie 800. Teraz odmuchujemy kompresorem na niskim ciśnieniu, żeby nam tutaj tej całej zabudowy z papieru nie wyrwało. I tak to jest. Odtłuszczamy sobie tą oszlifowaną kierownicę zmywaczem do silikonu na szmatkę i jedziemy, żeby zebrać wszelkie tam drobne pyłki. Tak się prezentuje kierownica po odtłuszczeniu. I teraz na to już można jechać z pierwszą warstwą farby. Warstw będzie kilka, w zależności od krycia, chociaż czarny dobrze kryje, ale pewnie ze 2 czy 3 będą. Nakładamy to takim oto zmywakiem, oczywiście tą częścią bardziej miękką, nie tą, która jest do szorowania. I warto się zaopatrzyć w jakieś takie właśnie rękawiczki, gdyż można sobie pobrudzić łapy. Zdążyłem normalnie powiedzieć, żeby sobie nie uwalić łap i z wrażenia zapomniałem ich założyć i już całe łapy uwalone. Także wy nie zapomnijcie.
Tak to mniej więcej wygląda po nałożeniu pierwszej warstwy. Jak widać, sporo jeszcze przebija. Zwracajcie uwagę, żeby nie tworzyły się żadne takie jakby pianki, bąbelki, takie mini, jak się rozprowadza tą farbę, żeby takie coś nie zostało, bo to później zasycha w formie takich mikrogrudek. Tak samo jakiekolwiek inne pyłki z tego zmywaka kuchennego, jak się to tak ciągnie, to nieraz takie zostają, więc trzeba zawsze obejrzeć dokładnie z każdej strony, czy taki pyłek nie został i go ewentualnie jednym sprawnym ruchem usunąć, gdyż będzie to miało rzecz jasna wpływ na całokształt efektu. Parę minut na przeschnięcie i jedziemy z drugą warstwą bazy. To jest efekt po nałożeniu mniej więcej dwóch warstw bazy. Jeszcze dla pewności, żeby właśnie mniej pyłków było, jakiś tam się przyklejało innych syfów, to za każdym razem używam osobnego tego fragmentu zmywaka. Dobra, bo warstw poszło już w sumie kilkanaście. Non stop mam wrażenie, że gdzieś są takie smugi i daję nową warstwę, ale to ciągle tak pozostaje, więc już po kilkunastu warstwach bazy podejrzewam, że, znaczy nie wszędzie było tak równomiernie kilkanaście, ale tak na te miejsca, które tam jakoś prześwitywały, dawałem, dawałem, a to jak wyschnie, takie jest wrażenie, że są smugi. Także mam nadzieję, że mi to wszystko wyciągnie ładnie klar, po prostu jak zaleję, no bo już więcej nie ma sensu dawać. Na pewno jest domalowane, tylko należy to zalać klarem, co za chwilę uczynię, ale jeszcze poczekam co najmniej kilkanaście minut, żeby odparowało. Przygotowujemy sobie lakier bezbarwny. Ja to robię na wadze. I damy sobie, tak powiedzmy, 10 gram lakieru bezbarwnego, 5 gram utwardzacza, 2 gramy rozpuszczalnika i jeszcze taką ciupinkę uelastyczniacza. I mamy nałożoną pędzelkiem pierwszą warstwę klaru. Tak to się prezentuje. Faktycznie, klar wyciągnął te wszystkie niedoskonałości, więc jest git. Nie będzie jakichś tam wielkich smug. No kwestia teraz najważniejsza w tym, żeby dokładnie obejrzeć kierownicę z każdej strony, tam położyć się pod nią z jednej, z drugiej, jeszcze od strony zegarów się najlepiej wygiąć, żeby po prostu zacieki nie powstały. Cienką warstwą nakładamy, bo jak pójdzie zaciek, no to góra powinna wyjść ładnie, czyli tak jeszcze wizualnie będzie ok, ale to na przykład będzie chropowato gdzieś w tej części, jak tutaj się firanka nam spłynie, jeżeli byśmy tak grubo wylali tego klaru, także cienko, ale tak żeby było. I jak są takie, no tu już teraz mam porozprowadzane z grubsza, ale jak też się taka pianka gdzieś stworzy, to to jak najszybciej trzeba rozsmarować, żeby to później właśnie w formie takich grudek już nie stwardniało.
Czekamy teraz, ja wiem, pewnie kilkanaście minut co najmniej, żeby to tak wstępnie przeschło i lecimy z drugą warstwą klaru, a może i nawet dłużej trzeba będzie poczekać. No i tak się prezentuje efekt końcowy po drugiej warstwie klaru. Jak wszystko wyschnie, to zobaczę, jak to wyszło ostatecznie. Czy coś tam ewentualnie jeszcze będzie do drobnego spolerowania i przedstawię efekt końcowy. No i spójrzmy sobie, jak się prezentuje efekt końcowy. Wyszło całkiem ładnie. Ewentualnie jakiś tam uważajcie na oczkowanie lakieru, na jakieś tam drobne pyłki i tak jak upominałem o zacieki, ale jeżeli będziecie uważać, powinno wyjść całkiem ok. Także efekt jak najbardziej zadowalający. Kierownica ładnie wygląda. Polecam taką naprawę. A standardowo więcej filmików nadchodzi, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i klikajcie w reklamy barszczu. Cześć!